Podkreślanie, że postmodernizm, broń, nie, broń Boże, nie ma nic wspólnego z marksizmem, bo marksizm, no to tam jeszcze można mieć jakieś wątpliwości, natomiast postmodernizm, no taki Foucault na przykład, no on tylko o tym uciemiężeniu człowieka i o tym dyskursie i o tej przemocy, ale tej przemocy oczywiście nowego typu, a on tam, bo co on ma wspólnego z Marksem? I a jest to o tyle istotne, że ten sposób myślenia na przykład reprezentują czołowi filozofowie środowiska cybernetycznego, państwo wielomscy, którzy wyraźnie, i to w tej chwili już w sposób najwyraźniej całkowicie świadomy i programowy, wprowadzają tego typu rozróżnienia, że no tak, marksizm to tam marksizm to był kiedyś gdzieś, no w Rosji to tam narozrabiał, ale się skończył i my w tej chwili mamy w ogóle do czynienia z zupełnie innego typu problemami.